Rozmawiam z Grzegorzem Radzickim, rzecznikiem grupy inicjatorów referendum. Dlaczego znalazł się pan w tej grupie?
Burmistrz to osoba publiczna, wybierana jako ojciec miasta na kadencję na 4 lata. Przed taką osobą stawia się wiele zadań, wiele oczekiwań. W tej kadencji wybrano na burmistrza młodego, obiecującego człowieka, który no, przynajmniej w moim odczuciu spodziewałem się wielu inicjatyw, wielu działań takich ukierunkowanych na szybszy rozwój tego miasta, na wykorzystanie środków unijnych, na większą skalę, zwłaszcza że znajdujemy się w roku jubileuszowym 700-lecia miasta, czyli na większą skalę zorganizowania jakichś imprez kulturalnych, sportowych, które by w jakiś sposób to miasto pokazały, wypromowały. Zresztą znałem burmistrza Popiela już wiele lat wcześniej. Współpracowaliśmy w ramach prowadzonej przeze mnie gazety lokalnej. Znałem jego jakieś wizje, które powodowały właśnie te moje oczekiwania. Jednak okazało się, że po wejściu na stanowisko burmistrz no, nie podołał, moim zdaniem oczywiście, tej funkcji z racji tego, że w moim odczuciu podzielił nas, mieszkańców, na lepszych, gorszych, czy swoich i obcych. Taką maksymę, którą głosił, że kocha Ornetę, kocha wszystkich mieszkańców Ornety i myślę, że no, jest to maksyma, którą posługuje się wielu burmistrzów, bo taka jest ich rola, że przy wyborach mogą być jakieś tam podziały na komitety wyborcze, na programy wyborcze. Jednak kiedy się już zostaje ojcem tego miasta, to należy iść w kierunku jednoczenia wszystkich, a tu stało się inaczej. Byłem jednym z pierwszych osób, które padły ofiarą, <laughs> że tak powiem, eliminacji przez burmistrza niewygodnych jednostek w sensie politycznym, czy nie wiem, rozliczeń wyborczych. Dlatego odczułem to na własnej skórze, ale Nie miałem odwagi i w tym kontekście jakiś wyrażać swoje oburzenie przez jakieś tam większe działania. Jedynie byłem aktywnym uczestnikiem sesji, gdzie podnosiłem pewne kwestie i sugerowałem pewne rzeczy. Przez jakiś czas starałem się zrozumieć, odczytać te intencje, dlaczego. Zadawałem wielokrotnie pytania, dlaczego zostałem tak potraktowany jako osoba, która sprzyjała temu człowiekowi. Jednak okazało się, że presja niektórych osób znajdujących się w obecnym samorządzie no, była większa od tych ludzkich aspektów w stosunku do młodego burmistrza, który no, mnie i podobnych wielu ludzi wyeliminował. Natomiast no, sam no, nie pokazał takiej inicjatywy, na jaką liczyliśmy, na jaką ja liczyłem. Dlatego pewna grupa mieszkańców od początku mobilizowała się w tym kierunku obserwatorów tej sceny samorządowej i takiej próby podjęcia jakiegoś dialogu na ten temat, żebyśmy coś mogli uzgodnić. Przecież każda władza stara się słuchać głosu opozycji i w jakiś sposób na niego reagować. Nie musi się z tym głosem zgadzać, ale też nie musi wywoływać w ten sposób wojen czy eliminować członków opozycji, bo to do niczego nie prowadzi. Wszyscy chcemy dobra tego miasta, różnimy się tylko wizją, każdy z nas może ma trochę inną. Nie jest dla mnie argumentem jedynym, co burmistrz zrobił, choć w dużej mierze zasadniczym, ale to w końcu jest jego praca, to jest jego obowiązek, że to, że wyremontował jakąś ulicę, jakiś most, jakiś chodnik, podjął jakąś inwestycję, no w końcu za to społeczeństwo burmistrzowi płaci. I to wcale nie mało, bo nasz burmistrz zarabia na poziomie burmistrzów Dobrego Miasta czy Ostródy, gdzie chyba gołym okiem widać większy efekt tej pracy, prawda? Natomiast tutaj w naszym przypadku, no jeśli się chwalimy tylko tym, że no jak to tu się nie dzieje, jak ja robię i w tym przypadku tu tej kadencji to było kończenie inwestycji rozpoczętych w tamtej kadencji i wyolbrzymianie tego wszystkiego do jakiegoś sukcesu, który nie jest sukcesem jednego człowieka, a wielu działań i ciągłości władzy. No, nie było to zdrowym objawem, dlatego że jeszcze raz podkreślam, liczą się te rzeczy, które są wykonane, ale jest to pewnego rodzaju obowiązek. Ja skupiam się na drugim aspekcie, dla mnie bardzo ważnym, istotnym i myślę, że dla nas wielu, jakim się jest człowiekiem, jakie się cechy prezentuje. Jako ojciec miasta, bo tak się często włodarzy nazywa, no musi przejawiać te cechy ojcowskie, czyli jeśli mówi, że kocha nas, mieszkańców Ornety, to powinien te uczucia w jakiś sposób wyrażać i prezentować. Nie powinien nikogo dyskryminować, nie powinien nikogo dyskredytować, ignorować. Wielokrotnie odczułem na swojej osobie brak szacunku, gdzie jestem sporo starszy od pana burmistrza i mnie wychowywano w duchu takiego szacunku do osób starszych. I nawet jeśli się z nimi czasami nie zgadzałem, bo przecież też przeżywałem wiek młodzieńczy i bunt młodzieńczy, to nie wyrażałem tego jakąś ignorancją czy brakiem szacunku. A więc tu zabrakło mi tego całkowicie. I gdyby to dotyczyło tylko mnie, być może nie zdecydowałbym się na jakieś drastyczne kroki, ale z każdym miesiącem, z każdym tygodniem, rokiem przybywało osób, które się do mnie jako do dziennikarza użalały, uskarżały na to, że zostały źle potraktowane, że właśnie przejaw tego ignoranctwa, braku szacunku. Wiele osób zostało zwolnionych, tak nie odczuwając jakiegoś głębszego powodu. Wyczuwano właśnie też jakieś rozgrywki polityczne, jakieś zatrudnianie też osób, jak to się mówi, po linii swojej i sprzyjających, co nie jest może dziwne, bo większość tak postępuje, ale z kolei osoby z dużym doświadczeniem, dobrze przygotowane merytorycznie do wykonywania swojej pracy, jeśli są tak potraktowane, no to wzbudza to zdziwienie nie tylko moje, ale wielu innych osób. Działania takie strategiczne, które burmistrz podjął w tej kadencji trzyletniej, no bez jakichkolwiek też konsultacji, bez jakichś zasięgnięcia chociażby opinii, bez liczenia się właśnie z głosem też opozycji, no z chorą wizją na jakieś, przynajmniej w moim odczuciu, w moim pojęciu, na jakiś rozwój, tak jak przejęcie właśnie jednostki wojskowej, czy W ostatnim czasie to, co wywołało wielki boom społeczny, wydanie opinii tej środowiskowej na budowę spalarni na lotnisku, no to stało się już, przechyliło tą szalę i musiało się spotkać z jakimś odzewem konkretniejszych działań, dlatego że ktoś może powiedzieć, że blisko są wybory samorządowe, bo tylko za rok. Ale ktoś, komu nie są tak bliskie jak mnie sprawy samorządowe, to też może nie rozumieć, jak to jest dużo rok. Jakie to są, jakie można zmarnotrawić duże pieniądze. Nie tylko, ja już nie chcę wypominać tych wysokich zarobków burmistrza i sprzyjającej mu ekipy, ale też pieniędzy, z których nie wyciągniemy z Unii czy z jakichś innych projektów, które są w pewien sposób zaniedbane, jak również jako osoby interesujące się bardzo aktywnie życiem społecznym nie mamy wglądu do tego, co się tak naprawdę dzieje. Nie może być tak w demokratycznym kraju, w dobie samorządności, że jakiś obywatel, który ma prawo ustawowe do wglądu, jest po prostu ignorowany. Ja jako dziennikarz próbowałem też, posługując się prawem prasowym, ale pan burmistrz potrafi tak wszystkim zmanipulować, tak odkręcić. Wymagał ode mnie dokumentów potwierdzających, w jakiejś redakcji pracuje, gdzie, z kim, co, gdzie. Kiedyś, kiedy jego osoba w jakiś sposób przeze mnie była przedstawiana w sposób pozytywny, no wtedy się nie zastanawiał, kim jestem, chętnie udzielał mi wywiadów, komentarzy do różnych zdarzeń i bardzo chętnie pokazywał się na stronach mojej gazety lokalnej, którą <clears throat> przez 7 lat prowadziłem. Właśnie predyspozycje do bycia politykiem, tym samym burmistrzem, polegają na tym, że trzeba umieć przyjąć też krytykę i trzeba umieć z niej skorzystać, zwłaszcza wtedy, kiedy jest konstruktywna. Mieszkamy na terenie, w regionie, który jest bardzo dotknięty bezrobociem. I tu każda utrata pracy, każde Wpływ na to, że nie przygotowuje się stanowisk dla młodych ludzi, którzy kończą swoją edukację i chcieliby podjąć pracę, powoduje, że to miasto ubożeje, że po prostu każdy miesiąc jest tragedią dla tego miasta, jeśli nie podejmuje się działań w tym kierunku. No ja osobiście przez ten okres tej kadencji nie dostrzegam takich jakichś strategicznych działań, choć były one mocno podkreślane w kampanii wyborczej. Wręcz dużo słyszę głosów właśnie takich negatywnych, które właśnie dyskryminują władzę w ten sposób, że nie dba o tą pracę, nie daje zatrudnienia. No, być może tutaj ma odzwierciedlenie to polskie przysłowie, że syty głodnego nie bardzo zrozumie, prawda? I dlatego jak się ma dobrą posadę, dobre pieniądze, może zapomina się, jak to się żyje za 1000 zł miesięcznie. A więc no to też spowodowało, że chciałem wziąć udział w tym, żeby po prostu dać głos społeczeństwu, żeby się wypowiedziało, czy rzeczywiście jest zadowolone z tej obecnej władzy. Jeśli chodzi o wynik, jaki do tej pory osiągnęliśmy, czyli zbiórka podpisów osób, które chciały, aby doszło do referendum, napawa optymizmem, że jednak jest tak duża rzesza niezadowolonych, że jestem pełen optymizmu i nadziei, że głos rozsądku zwycięży i że jednak zakończymy tą kadencję osób, które no nie chcą dialogu społecznego, nie chcą rozmów, zacietrzewiły się w swojej wizji, na sesjach ignorują wypowiedzi mieszkańców. Na jednej z ostatnich sesji zostałem wyprowadzony przez Straż Miejską, gdzie już w zeszłym roku byłem ostrzegany przez przewodniczącego, że dojdzie do tego, że nie wyjdę o własnych siłach z sesji. No i rzeczywiście strażnik próbował mnie siłą wyprowadzić, gdzie
Na sesji Rady Miasta,
nie znam powodu, bo ani nie byłem agresywny, ani wulgarny, ani no, emocje zawsze w takich sytuacjach trochę dają o sobie znać, ale to nie jest pretekst do tego, żeby w demokratycznym państwie zamykać w ten sposób
gdzie każdy ma prawo wejść na sesję miasta.
buzię obywatelowi. I to są takie główne powody, przyczyny.
Dlaczego zdecydowałem się właśnie uczestniczyć w tej grupie inicjatywnej? Głos i tak należy do społeczeństwa. Nie wiem, dziś nie znam wyniku, jaki może być, nawet nie chcę prognozować. Tak jak już wcześniej powiedziałem, dużo jest takich aspektów, które napawają mnie jakimś optymizmem, że społeczeństwo jednak jest mocno zbuntowane przeciwko współczesnej, ówcześnie nam panującym, ale różne aspekty, jak obserwuję już którąś kadencję samorządu i takiej psychozy strachu, takiego lęku przed utratą jakichś wpływów, bo przecież każda rodzina ma jakiegoś swojego reprezentanta gdzieś zatrudnionego w zakładzie, na który ma wpływ samorząd, a przecież ma wpływ na wszystkie i prywatne, i państwowe instytucje, na wszystko, co dotyczy miasta, a więc obawa przed jakimiś szykanami powoduje, że ludzie się boją. I tu jest jedynie taki cień niepewności, czy ludzie przełamią ten strach, czy zechcą. Ale ja z tego miejsca chciałbym właśnie apelować do współmieszkańców. Ja jestem rodowitym mieszkańcem Ornety. Tu od ponad 50 lat jestem z jakąś tam przerwą, gdzie trochę byłem poza Ornetą, ale moje serce zawsze tu było, zawsze tutaj wracałem i myślami, i chęcią. I jestem człowiekiem, który przez wiele lat udowodnił, że potrafię coś robić bezinteresownie, potrafię angażować się w wiele inicjatyw, które wcale nie muszą mieć jakichś korzyści na celu. Ja naprawdę bardzo bym chciał, żeby to miasto się rozwijało, żeby młodzi ludzie mieli jakieś perspektywy, żeby nie wyjeżdżali za granicę, żeby nie uciekali do innych miast, jak chociażby do pobliskiego Olsztyna, Gdańska czy Elbląga, bo tu jest też ich miejsce, tu też potrzebni są ludzie twórczy, ludzie z inicjatywą. Mam córkę w wieku 32 lat i wiele jej koleżanek, wspaniałych koleżanek, dobrze wykształconych, dobrze przygotowanych merytorycznie do pełnienia różnych funkcji. Niestety mieszka albo poza granicami, albo poza Ornetą. Ja naprawdę nie mam żadnych aspiracji ani politycznych, ani jakichś tam zawodowych i nie dlatego, tak jak burmistrz potrafi zarzucać, że zebrała się grupa, która ma jakiś tam cel polityczny. Chciałbym, żeby naprawdę w końcu, po 20 paru latach samorządności, żeby do głosu dochodzili ludzie już młodsi rzeczywiście, ale z perspektywą na to miasto, żeby nie tylko interes jakiś materialny, interes jakiś ambicjonalny, ale interes nas wszystkich. Jest to trudne do osiągnięcia. Zdaję sobie sprawę, że dzisiaj W współczesnych czasach żyje się trochę inaczej i te takie czynniki społeczne, taki lokalny patriotyzm podupadł, ale jestem pełen optymizmu, że wielu ludzi, młodych zwłaszcza, zrozumie moją intencję i zechce poprzeć moją inicjatywę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.